Hej wszystkim, z tej strony TheWap i witam was w kolejnym odcinku z mojej serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Ostatnim razem, jak pewnie pamiętacie, pokonaliśmy e, wszystkich trenerów na S S N i statek odpłynął. I będziemy mogli zobaczyć, co możemy zrobić z chat. Możemy na przykład ściąć to drzewko. Ivysaur używa cut. I możemy wejść do sali Pokémon. I ta sala może mi zająć chwilę. Na początku pokonamy trenerów, którzy tutaj są. A o co mi chodzi z tym, że ta sala może mi chwilę zająć, to za chwilę się przekonamy. Musimy najpierw pokonać Dwayna. Jest to sala Pokemonów elektrycznych. Dlatego spodziewajcie się, e, dużo Pokemonów elektrycznych. No, super to wymyśliłem. Jeżeli, e, macie problemy z typami elektrycznymi, to polecam wam na przykład, em, zdobyć Digletta z Diglett Cave'u, ponieważ typ ziemny jest jedynym typem, który jest dobry na typ elektryczny. Ja nie, nie chcę zmieniać. Ja myślę, że sobie poradzę. Przynajmniej mam taką nadzieję. Też możecie skorzystać z Dig, które wcześniej dostaliśmy. Też powinniście nie mieć większych problemów. Chociaż lider tej sali może wam przysprawić trochę trudności. Nawet jeżeli myślicie, że jesteście przygotowani. Tutaj mamy kolejnego trenera, Bailey. Ma Voltorba. Na razie spróbuję ich pokonać Ivysaurem. Sonic Boom. Sonic Boom to jest kolejny nowy atak. Um, Sonic Boom zawsze zabiera dwadzieścia punktów życia. Nieważne czy, um, czy jest super... Chociaż w sumie nie może być super efektywny, bo to jest atak typu normalnego. Dobra, na Magnemite'a może zmienię na Mankey, bo jednak jest to typ stalowy. Jest parę ruchów w tej grze, które zadają określoną ilość życia za każdym razem. To jest właśnie pierwszy z takich ruchów. Po Magnemite'cie. Tak, Mankey zamierzam użyć na lidera, dlatego teraz postaram się troszeczkę wylewelować Ivysaura. Tutaj mamy ostatniego trenera i mamy dwie wiązki światła. Albo laseru, nie wiem co to jest. I przez nie nie możemy przejść, będziemy musieli rozwiązać zagadkę najpierw. Tutaj Pikachu, już dwudziesty trzeci poziom, dlatego coraz wyższe. Musimy uważać. O, nowy atak Slam. E, Slam ma taką animację jak Secret Power, które widzieliśmy e, przy walce z trenerami. E, Slam jest to całkiem mocny atak typu normalnego, który może sparaliżować.
Pokonaliśmy Pikachu. Prawie dwudziesty ósmy poziom. Szkoda, że się nie udało. I dobra, ja tu zmienię na Mankey. I tak, e, widzicie tutaj dużo koszy. W tych koszach mogą być ukryte przyciski. I są one zawsze losowo ustawione, więc e, nie łudźcie się, że jeżeli ja znajdę przycisk w jakimś koszu, to u was też będzie. I tutaj mamy przycisk. I drugi e, z przycisków zawsze będzie obok pierwszego, czyli może być albo tutaj, albo tutaj. Ja spróbuję szczęścia tutaj. No i się udało. To, to pomieszczenie może wam zająć e, dziesięć sekund, może wam zająć pół godziny, w zależności od tego, jakie szczęście macie. Mi się udało, głupie szczęście let's playera. E, <laughs> więc się cieszę, że nie musiałem długo ślęczeć nad tym, nad tą zagadką. I mamy lidera Lieutenant Surge. Na pewno to źle powiedziałem, ale, ale cóż. Zaczyna on Voltorbem. Nic takiego niezwykłego. My użyjemy Dig. Bardzo mi się podoba muzyka przy walkach z liderami. Tak, jeden Dig i po Voltorbie. Raczej Mankey rozniesie całego Surge'a. Tutaj mam Pikachu. Też widzieliśmy już Pikachu wcześniej. Mam nadzieję, że nie będzie używać Double Team, bo to może być wkurzające. Thunder Wave. W sumie wcześniej e, naszego Ivysaura przeciwnika użył Thunder Wave. Przeciwnik użył Thunder Wave i nie, nie jestem pewien, czy wytłumaczyłem, co to robi wcześniej. Ojej, to może nam przeszkodzić. Thunder Wave e, jest to ruch, który po prostu paraliżuje przeciwnika. Nie zadaje on obrażeń, ale paraliżuje. Mamy nowego Pokemona Raichu, z którym mam nadzieję, że sobie poradzę, pomimo paraliżu. Może spróbujemy używać Brick Break. E, Raichu to jest ewolucja Pikachu i nie jest to taka zwykła ewolucja, ponieważ żeby ewoluować Pikachu, musimy użyć kamienia elektrycznego. Dobra, trafiliśmy Brick Breakiem i prawie jeden cios. I tutaj widzimy nową mechanikę, ponieważ nie tylko my możemy leczyć nasze Pokemony w trakcie walki, trenerzy także. Raczej to będą liderzy e, robili. Tutaj właśnie Surge użył Super Potiona, ale e, i tak pokonaliśmy Raichu na drugi Brick Break i dostaliśmy odznakę. O, i mamy ewolucję. Kompletnie zapomniałem, że Mankey ewoluuje na dwudziestym ósmym.
Ta sala poszła o wiele szybciej niż się spodziewałem. Myślałem, że będę miał troszeczkę problemów z Surge'em albo z zagadką, albo z oboma. Tylko się bardzo cieszę, że to tak szybko poszło. sześć minut i po sprawie. I mamy Primeape. I próbuję poznać Rage. Rage to jest całkiem słaby atak typu, um, typu normalnego, który jest tym sil- coraz silniejszy, im, im częściej go używamy w walce. W sensie użyjemy Rage'a raz, będzie słaby, za drugim razem już będzie silniejszy i, i tak dalej. Ja osobiście nie używałem nigdy tego ruchu, więc nie będę się go uczyć. Dostaliśmy odznakę, która zwiększa nam podobno prędkość i pozwala używać e, Fly poza walką. Czym jest Fly, to się, tego się dowiemy kiedy, w przyszłości. I daje nam T M A Shockwave, którego nie widzieliśmy w walce, ale jest to bardzo dobry ruch. Jest to mocny ruch typu elektrycznego, który zawsze trafia. I nikt z naszej drużyny nie może się go nauczyć, a przynajmniej nikt, kogo zamierzam trenować, dlatego go sobie zostawimy na później. Jeżeli macie jakiegoś Pokemona, który może się go nauczyć, to naprawdę polecam ten ruch. Dobra, ja się pójdę wyleczyć, ponieważ no troszeczkę oberwaliśmy w tej walce i jesteśmy sparaliżowani. O, tutaj mamy um, pomocnika profesora Oaka, który będzie nam mówił, że ma dla nas paczkę na drodze numer dwa. E, jak się tam dostać, to za chwilę wam pokażę. Ponieważ teraz, kiedy mamy cut, możemy się wrócić tak naprawdę wszędzie, gdzie byliśmy, no może poza S S N. Ale mamy o wiele więcej możliwości niż wcześniej. I ja z tej okazji kupię troszeczkę repeli, żeby walka, e, walka, żeby ten odcinek nie był spędzony na samych walkach z e, Digletami, ponieważ będziemy się teraz wybierać do, um, do Diglett Cave'a. I w końcu zobaczymy, co jest po drugiej stronie. I od razu mówię, jeżeli macie mniej niż dziesięć załapanych Pokemonów, e, a przynajmniej dziesięć wpisów w Pokédexie, ja mam dwadzieścia trzy, więc akurat. Może wam pokażę Prime w walce jeszcze. O, i e, Meowth ma jakiś przedmiot. A tak, jeżeli macie mniej niż dziesięć wpisów w Pokédexie, to polecam wam kogoś złapać, ponieważ teraz będzie nam potrzebne. Kolejny P P Up. To są naprawdę dobre przedmioty, które ten Meowth zdobywa. Ogólnie im wyższy poziom ma Meowth, tym lepsze przedmioty będzie zdobywać.
Dobrze, i teraz wam pokażę, e, czym jest repel, a przynajmniej jak działa. Używamy repela i przez sto kroków, jeżeli przeciwny Pokémon jest um, słabszy od naszego wystawionego, no to nie będzie nas atakował. Więc jak widzicie, możemy szybko przejść przez tę jaskinię bez dzikich Pokémonów, które nas atakują. Ale repel się zużywa po stu krokach, więc musimy użyć kolejnego. Wydaje mi się, że te repele wystarczą, mam nadzieję. No jesteśmy na końcu jaskini, dwa repele i po sprawie. Tak, on nam mówi o Rock Tunnel i o tym, że przyda nam się tam Flash. I jesteśmy na drodze numer dwa. Tutaj jak pamiętamy, yy, albo nie, za tą jaskinią jest um, Pewter City, w którym możemy, możemy tutaj przejść. I też e, od razu wam powiem, jeżeli, jeżeli macie Abrę z teleportem, to polecam wam nie używać teraz um, Centrum Pokémon, ponieważ będziemy się chcieli, będziemy chcieli tu zdobyć parę rzeczy, a później się wrócić z powrotem do Vermilion City, co możemy bardzo szybko zrobić teleportem. Tutaj ten, um, ten gość ma... Ojej, jak to się nazywa? Bursztyn, który nam daje... Stary bursztyn, który musi być zbadany w laboratorium, więc kiedyś, kiedyś um, to zrobimy. Ten gość może nas nauczyć Seismic Toss. Ja już mam ten ruch, więc nie będę się go uczył jeszcze raz. A inne moje Pokémon nie mogą go poznać, więc trudno. Tak, przejdziemy jeszcze na dół, ponieważ jest, jest, jest tutaj jeszcze jedna rzecz, którą chcemy zrobić. E, mianowicie w tym domku, z tego co pamiętam... Um, o, w tym domku możemy wymienić Abrę na mister Mime'a. Ja mam tylko jedną Abrę, dlatego nie będę jej wymieniał teraz. Może pomiędzy odcinkami... Chociaż wiecie co? E, wymienię Abrę, którą teraz mam na mister Mime'a i pomiędzy odcinkami może dołapię jeszcze jedną, to nie będę się musiał tutaj wracać. Tak, teraz pokażę wam wymianę jeszcze raz.
mister Mime to jest bardzo fajny Pokémon, e, swoją drogą. A właśnie, nie wiedziałem, nie wiem, czy powiedziałem... E... Ojej, jak on się nazywa? O Chadingu. Nie pamiętam, jak się nazywa Pokémon sam w sobie, ale to jest Pokémon typu normalno latającego, a mister Mime, który się nazywa Mimien, jest Pokémonem typu psychicznego i to całkiem fajnym. Więc jeżeli potrzebujecie dobrego Pokémona psychicznego, to możecie go wziąć. Ja w sumie może podleweluję trochę Mimiena i może wam pokażę, na czym polega levelowanie. Boże, levelowanie Pokémonów. Ehm, korzystanie z Pokémonów innych trenerów. Może coś się nie mogę wysłowić dzisiaj. Ale mam nadzieję, że to nie przeszkadza. Tutaj e, ten pomocnik profesora Oaka może nam dać H M pięć. Jeżeli złapaliśmy przynajmniej dziesięć Pokémonów, a przynajmniej mamy dziesięć wpisów w Pokédexie. I H M zero pięć to jest Flash. E, I od razu wam mówię, nie uczcie tego żadnego Pokémona, na którym wam zależy, ponieważ jest to słaby ruch, który rzadko trafia, ma tylko siedemdziesiąt celności i jedyne co robi, to zmniejsza, jedyne co robi w walce, to zmniejsza przeciwnikowi celność o jedno stadium. Ja tego nauczę Meowtha. To nam się przyda tylko w jednym miejscu, ponieważ poza walką rozświetla to ciemne jaskinie. I jest jedna taka jaskinia w grze. Tutaj w dół znajdziemy Eter. I tutaj możemy znaleźć Paralyze Heal. A jeżeli przy-, em, tutaj chyba jest jakiś ukryty przedmiot, tak mi się wydaje. Może, ale nie pamiętam dokładnie czy i gdzie. Jeżeli byśmy chcieli, to możemy przejść tutaj. I mamy Viridian City, więc jeżeli chcemy, to możemy coś tutaj zrobić. Ja tutaj nie mam nic do roboty, więc zwrócę się z powrotem. To może zrobię tutaj takie małe cięcie i zobaczymy się z powrotem w Vermilion. Więc, um, no, do później. Dobrze, jesteśmy po krótkim cięciu, a przynajmniej po krótkim dla was, ponieważ ja jeszcze musiałem przejść całą tę drogę i dołapałem jeszcze jedną abrę. Jak widzicie, nie jestem w Vermilion, ale w Cerulean, ponieważ uznałem, że stąd będzie o wiele szybciej do miejsca, do którego musimy pójść. Ponieważ jeżeli y, przejdziemy tutaj na prawo od Cerulean, jak pamiętamy, jest tutaj y, drzewko na drodze dziewięć, drodze numer dziewięć, które możemy ściąć. I mamy tutaj więcej trenerów.
Tak, mamy znowu Pokemony, możemy walczyć. Z Alicją, która ma Odisha. Ja tutaj wam pokażę Primeape. Um, bardzo mi się podoba wygląd Primeape jako Pokemona. Zawsze lubiłem e, łapać właśnie Mankeje jako Pokemony walczące. Dobra, teraz może zmienię na kogoś innego. Jeszcze Mimiena nie, nie levelowałem, może go podleveluję w, pomiędzy odcinkami. I postaram się nie przelevelować, ponieważ no jak pamiętam, możemy tylko levelować do poziomu trzydziestego. Będziemy potrzebować kolejnej odznaki, żeby miał wyższy poziom. To może, może zróbmy tak, na razie zostawię go w boksie i póki nie zdobędę kolejnej odznaki, to, um, to będę miał trzy Pokemony, które będę trenował. Na spokojnie sobie Pidgeotto radzi z tymi roślinnymi Pokemonami. Nie jest to nic nowego, Wing Attack i po nich. Dużo tej drogi nie będę w stanie pokazać, ponieważ no to już jest końcówka odcinka. Ale e, tyle, ile mi się uda, tyle pokażę. Pokonaliśmy Alicję. Tutaj mamy przedmiot, jakim jest T M czterdzieści Aerial Ace. Jest to bardzo f-, przydatny ruch. O, w sumie może jeszcze sprawdzę, czy, czy na przykład um, Mimian może się nauczyć Shockwave, ale na razie nie będę go używał, dlatego zostawię. Aerial Ace to jest taki odpowiednik Shockwave'a. To jest dokładnie to samo co Shockwave, tylko że typu latającego. I nie jestem pewien, czy Shockwave może sparaliżować, ale Aerial Ace nie może. I Primeape może się nauczyć tego. Dlatego może nauczę Primeape, ponieważ może nam się przydać typ latający na Pokemonie typu walczącego. I może zamiast, może zamiast Seismic Toss. Dużo różnych typów się przydaje. Szczególnie, że wszystkie bazują na ataku, co jest specjalnością Primeape. Dobra, tutaj mamy trenera. W sumie nie zmieniliśmy z Primeape, ale on powinien mieć Pokemony walczące albo kamienne, dlatego Primeape sobie powinna poradzić. Tutaj mogę od razu pokazać Aerial Ace. Bardzo fajnie wygląda. Jest bardzo przydatne. I Onix.
Na niego użyjemy Brick Break. Też powinien paść na jeden cios. Dokładnie. I pokonaliśmy Jeremiego. Ja to już zmienię, żeby nie przelewelowywać Primeape. Tylko dać innym troszeczkę expa. Tutaj, z tego co pamiętam, jeżeli przejdziemy tędy, jest tu trener i za nim przedmiot. Tutaj mamy Geoduda. Ivysaur powinien sobie poradzić z łatwością. W sumie mam takie poziomy, że chyba nieważne kogo bym wystawił, to i tak byśmy sobie poradzili. Nawet Pidgeotto. Ale no, Ivysaurem raczej pójdzie szybko. I o to chodzi, żeby wam pokazać jak najwięcej w tym odcinku. Ponieważ nie chcę, żeby te odcinki były bardzo monotonne i nic się w nich nie działo. I na przykład w niektórych odcinkach jest o wiele więcej walk niż w innych. W niektórych jest o wiele więcej eksploracji niż w innych, ale no chcę wam pokazać jak najwięcej tej gry w jak najmniejszym czasie. Tutaj mam Burn Heal, który leczy z poparzenia. E, tutaj możemy przejść dalej. Tutaj, tutaj jest paru trenerów, których, e, z którymi zawalczę może pomiędzy odcinkami. Tutaj mamy kolejnego trenera. Teraz nie będę e, z nimi walczył. Nie wiem, czy mają nowe Pokémony. Wiem, że jeden ma na pewno Beedrilla. Ale Beedrilla już wam pokazałem w boksie. Chyba nie możemy tutaj złapać nowych Pokémonów. Tak mi się wydaje. Na prawo od tego miejsca możemy na pewno złapać Voltorba. Więc jeżeli potrzebujecie elektrycznego Pokémona, no to Voltorb jest całkiem fajny. Tak, troszeczkę się przeciągnie ten odcinek, ale cóż. Dostaniecie dzisiaj troszeczkę dłuższy. O, nowy Pokémon Venonat. Ja na niego użyję Pidgeotto. Venonat jest to... Um, nie pamiętam dokładnie tak naprawdę jaki typ. Chyba um, e, trujący i robak, z tego co pamiętam. Zawsze mi się myli też z psychicznym, ponieważ ma on chyba Confusion, ale chyba psychicznym Pokemonem nie jest. Weedle powinien paść szybko.
Dokładnie. I pokonaliśmy Connora. Tutaj na lewo także mamy um, trenerów, z którymi teraz nie będę walczył. Też jest jeden kamień, um, w którym jest ukryty przedmiot, więc jeżeli ja go zbiorę pomiędzy odcinkami, ale e, dla was to może być niespodzianka. Co to może być? Tutaj mamy Persim Berry i tutaj jeżeli przekradniemy się za tą dziewczyną, jest ukryty przedmiot. Znaczy półukryty, bo to jest M przekreślone. Cheri Berry. Nie pamiętam, czy te jagody już widzieliśmy. Jagody zbyt dużo nie robią, więc już nie będę się zagłębiał w to. Tutaj mamy ukryty Super Potion w tej skale. A co się kryje w tej jaskini i w tym centrum Pokémon? E, no dobra, może w centrum Pokémon pokażę. E, ten gość może nam dać e, Everstone, jeżeli mamy wystarczająco złapanych Pokémonów. Tak przynajmniej dwadzieścia. Czym jest Everstone? Um, Everstone jest dosyć bezużytecznym przedmiotem, ponieważ jeżeli damy do trzymania jakiemuś Pokémonowi, to on nie będzie on ewoluował. Ale uwaga, jeżeli klikniecie przycisk B podczas ewolucji, to Pokémon także nie będzie ewoluował, więc ten przedmiot jest dosyć bezużyteczny. Um, ale dobra. Ja dziękuję Wam e, dzisiaj za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I jeszcze raz Wam dziękuję i cześć.